Halo, halo, dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcineczku z Citiesów i dzisiaj przed nami taki w sumie mikroteścik z mojej strony. O, tutaj są korki, elegancko, już ta godzina zjazdu do miasta, ale to już mniejsza. Yy, tak, zrobimy odludną wyspę i jestem ciekaw, czy jeżeli połączymy port z drugim portem, to czy ludzie będą chcieli się wprowadzać poprzez taką podróż. Staram się zapewnić tutaj wszystko na tej wyspie, ale jak to wyjdzie, to zobaczymy. Zaczniemy sobie od takiej drogi czteropasmowej, po prostu jako dojazd. Wiecie, no jak się nie uda, to najwyżej się to zburzy, ale jestem ciekaw, czy coś takiego po prostu ma tutaj prawo bytu. I teraz tak, jeżeli chodzi o wiatr, jeszcze tego nawet nie zerknąłem. Yy, wiatr leci w tym kierunku, czyli po tej stronie będziemy chcieli mieć strefę przemysłową. Tutaj mieszkalną i tutaj gdzieś ewentualnie coś pomieszanego. Wydaje mi się, że to będzie bardzo małe miasteczko mimo wszystko. Nawet bez y, autostrad i innych pierdół. Ewentualnie jakaś objazdówka, żeby nie jechać przez całe miasto, żeby się gdzieś dostać. Bo i tak to się połączy, nie? Kurde, nawet dobra. Nie, nie będę żadnej objazdówek robił. Bo bardzo małe mi to wyjdzie. Jakieś obiekty, ja bym ich się pozbył z miłą chęcią. Dobra, jest superancko. Dobra, coś takiego. Tutaj się włączymy. Takie spiętniemy to rondem. Wiecie, niech będzie kilka tutaj takich dróg konkretnych, które jakiekolwiek znaczenie będą miały. Wydaje mi się, że to będzie git.
No i elegancio.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Mamy to.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Stwórzmy sobie jeszcze wąski kanał.
This has been a local public service announcement.
No, nic wielkiego nie musi być.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts. We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Muszą mieć na pewno prąd. Żeby mieć prąd i jeszcze <laughs> właśnie coś ze śmieciami, żeby ogarnąć, nie?
This has been a local public service announcement.
No właśnie, bo oni tutaj będą mieli problem przez to.
You're listening to Deluxe Relax with Alice Brash and me, Sarah. Alice stepped out for a second and left me in charge, so don't go away.
Patrz, czy się zmieści.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
Mm, mm, to jest tu.
There's no sinking this boat, Glenda. We're, we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Dobra, coś takiego.
If you're in it, you, uh, you already know about it. No use reminding you.
Nie wygląda to dobrze, centrum, ale to jest centrum recyklingu, tak?
Meanwhile, respect delays and drive safe.
Dobra, no i tak zanieczyszcza trochę, ale nie mamy nic lepszego. No właśnie. Dobra, ale wiatr i tak leci w tę stronę, także not big deal. Dobra, to jest nam niepotrzebne, co tutaj widzimy. Teraz mniej więcej tutaj jakieś drogi potworzyć, nie? Nam się zgadzało. Damy tutaj od razu coś. I wymieniłbym to na to, dobra. Żeby uniknąć stania na światłach tutaj, tutaj jest zjazd. Coś takiego, coś takiego, coś takiego. Żeby oni mieli prąd, potrzebujemy dać im ten transformator energetyczny. Hmm, cała ta stacja. Jeszcze ją połączyć. Wchodzimy na minus pięćdziesiąt.
No i teraz trzeba konkretnie to poprowadzić. Nawet tutaj to podłączając. I z prądem będzie git. Teraz ścieki. Widzę, że ścieki też będzie trzeba ogarnąć i to w miarę prędko. Dostawiając kolejną stację przetwarzania. Potrzebujemy jej, ponieważ już widzicie, z dostępnością wody sobie troszeczkę gorzej radzimy. To jest uzdatnianie, ale my potrzebujemy pobierać wodę. Oj, to jest to przepompownia wód zaawansowana, tak? Tak. Może stać gdzieś tutaj, nie oszukujmy się. A tutaj jest pyk. Dobra. Jesteśmy podłączeni. Kończmy tutaj te dróżki. Chciałbym trochę później ten zjazd, żeby zapobiec przyszłym korkom.
Takie wiecie, taka prowizorka, jestem po prostu ciekaw, czy to będzie miało <laughs> sens. Jak nie, no to tutaj zaraz podłączę drogę i zrobię strefę przemysłową z tego. Bardzo bym nie chciał. Będzie, się oznaczało, będzie to oznaczało, że cały mój sprytny plan poszedł. Dobra, Jezu, jak mnie irytuje to radio. Niech będzie, dobra. I teraz zgodnie z testem, jak w teorii mamy wszystko, a włączyć. Tak jak elektryczności? Powinien być prąd. Czy jednak się nie podpięliśmy? No to sobie idzie, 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 idzie. Pyk, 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 pyk. No i jest podpięty, ale nie idzie tutaj prąd. Hmm. Dostarczyliśmy to, super. Przez, przez chwilę tak lekko zwątpiłem. Nie będę ukrywał. Dobra, zwykłe domy. Hmm, europejskie bym wolał. Dziękuję. Domy powstają, ok. I o to się nie muszę martwić, o ten element tego. No tylko tak. Ludzie widmo się tu nie pojawią. Musi ta trasa jeszcze powstać. <clears throat> A to jest niewidzialny, wait. Port?
Dobra, dla mnie jest to nad wyraz ciekawe. Jak to, jak to ma zadziałać. To nowo stworzone, jakby wszystkie niech będą białe. Ja muszę wiedzieć, gdzie one, gdzie one mają swój cel. Tak, przydzielne pojazdy jeden. Zgadzało. jeden. Dobra, tutaj dwa niestety, ale trudno. Wiecie, z jednej strony domy powstają, ale jak to wyjdzie, to na C. Trochę zakorkujemy tym miastem, się wydaje. Ale to jest wszystko w ramach testu. No i przemysł też tutaj musi zaistnieć u nas. To jest taka mikrowysepka, nie? Ale ile będziemy w stanie spełnić tych rzeczy tutaj? Nie, no, wydaje mi się, że ludzie się tu wprowadzą mimo wszystko. Trochę dłużej to potrwa. Budynki będą. Ta podstawa też tu powstanie, mała, bo mała. No i się już uczniowie też pojawiają, nie? Pierwsi. Jestem ciekaw, jak to będzie rozwiązane. Mamy dobudówkę po drugiej stronie. Tylko nikt na razie nie mieszka. zero na czterdzieści pięć. pięć osób płynie, zero osób płynie.
Bo na razie płacimy za nic. trzysta osób się już zapisało do tej szkółki. Tylko jeszcze coś tutaj dostać. <laughs> Ej, jestem naprawdę ciekaw, jak to tutaj wyjdzie. Mógłbym zawsze przebudować na te z dużym zaludnieniem. Coś tutaj powciskamy. No, no i podstawowe rzeczy się tu by przydały, nie? Klinika medyczna na pewno. Fajnie ulepszona. Remiza, remiza strażacka też tutaj na tej strefie. Żeby dbało o bezpieczeństwo. Dobra, i podpływa pierwszy statek bez ludzi i drugi z jedną. To jest pierwszy mieszkaniec prawdopodobnie. Jeżeli on tu wysiądzie. No wysiadaj już, no. A ktoś tu musi jechać. <laughs> A oto widmo. Wysiadł. Gdzie jest mieszkaniec numer jeden? Wysiadł, ale go tu nie ma i jest. Jest to Albert Czech. Idzie do pracy. Okej. Damy go na obserwację. Także mamy pierwszego mieszkańca. Mały kroczek, ale mały. Najważniejsze, że ruszamy to do przodu. Dobra, zrobimy coś jeszcze takiego.
Mamy tutaj trochę tych firm dodatkowych. Będzie pust-, to będzie miasto widmo, tylko śmieciarki jeżdżą. No tak, jakby jest właściciel, ale kto jest właścicielem? Tego nie wiemy. Mówię, no jak na razie same śmieciary widmo. Są gospodarstwa domowe, ale gdzie są mieszkańcy? Rymkiewicz. Jeszcze, jeszcze... No powiem tak. Jak ona się to dostanie, to ja nie wiem. <laughs> No i o co chodzi? Ale dziwne. No to, to wygląda, jakby gra nie ogarnęła tego, nie? No. Ej, cał-, całkiem ciekawe. Dobra, ale budujmy to miasto widmo. Niczym w G T A trzy. Mnie to nawet, mnie to nawet bawi, nie będę ukrywał. Dobrze, dobrze, ale to jest taki sposób na miasto, żeby ono miało, miało chwilę na taki spokojny rozwój. To mi się podoba, tak szczerze. Ja będę bawełnę, że nie. Myślę, czy te małe domki mają sens, ale raczej mają. Narzeka na brak klientów, ale no... Brak klientów jest na ten moment raczej oczywistą rzeczą. Niewidzialne ścieżki to same. Małe domy na minus, wysokie podatki. Gdzie jest nasz mieszkaniec? Do roboty. Miejsce pracy, centrum recyklingu. Skromne życie prowadzi.
Ale tak widzę, że strasznie, strasznie nas boli ten przyrost naturalny. Jak to wygląda? Wskaźnik urodzeń. Mamy większy wskaźnik zgonów niż urodzeń, widzowie. Widzicie? Dlatego mam, mówię, mam problem z tym, że społeczeństwo umiera. No tu już przyjeżdżają w ilościach sto, więc git. Sobie poradzą nasi ludzie. Tylko teraz tak. I... Kurde, trzeba się tymi ciałami zająć. Ej, co się dzieje? Gdzie mamy jakieś krematoria? One funkcjonują? Funkcjonują? Nie, to jest centrum medyczne, mnie krematorium konkretnie chodzi. No, mam taki feeling, żebym tutaj z krematoria dwa postawił, mnie to zaczyna żałować. Za, za duży wskaźnik yy, śmierci mamy. No ten nie jesteśmy nic w stanie z tym zrobić, żeby to spowolnić jakkolwiek. Dobra, to przydałaby się jeszcze tutaj mm, jakieś małe liceum. Liceum to tylko jest za duże, ale małe byłoby w sam raz. Bo ta szkoła podstawowa jest zapełniona, mam wrażenie. Oczywiście. Kolejną szkołę podstawową otworzymy. No ładnie się budują. Mówiłem, to musiało tylko ruszyć, nie? I znowu mam zapotrzebowanie na bloki. To średnie, średnie zagęszczenie. Też trochę tak naprawdę kasy na tym natrzepiemy, że będą musieli, wiecie, podróżować.
A właśnie, i poszliśmy w tą turystykę, nie? Ale no to na razie nie widać nic z tego, żeby jakiś większy income był. Samo jak było. Widzicie, ludzie dalej są, chcą te małe domy, nie? To jest jakby... Niby narzekają, czy to jest minus, że nie ma małych domów, czy że są małe domy, nie? That's the neat part. Skąd ja mam to wiedzieć? Skoro jest instrukcja niejasna. Stwórzmy sobie tę dzielnicę. Troszeczkę większą. Mhm. I super. Bo z tych takich budynków specjalnych za dużo nie mamy. Budynek willa dla fanatyków sportu. Może być. Nie. Przenieś, przenieś mi to. W drugiej stronie, z drugiej strony to miało być super. Jak tam nasze wykształcenie wygląda? No, mamy problem z podstawówkami, widzowie. No właśnie. To się szybko zapełni, no ta podstawówka. To też też jest zapełniona, no właśnie.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin. Radar readings indicate a tornado is approaching the city and will be visible soon.
Dopóki się tutaj ludzie nie wprowadzą, to też. Gdzie jest to tornado?
Citizens should seek immediate cover.
Nie no. To jest ze statku wypadł, to na to wpływu nie mam akurat. Korki.
Ale tutaj powinien być wzmożony ruch, co nie? I chyba nawet jest. siedmiu pasażerów, sześćdziesięciu dziewięciu. No ujdzie, ujdzie. No widzowie, no zrobimy to co chyba zawsze, nie? Poczekamy sobie, jak to będzie wyglądało na przestrzeni tam jakiegoś timeskipu. I może coś z tego miasta wyjdzie, nie? No na razie to jest miasto widmo, tylko i wyłącznie. Niby ludzie są, ale tak naprawdę nikogo nie ma, poza jednym mieszkańcem. Także no co, no zobaczymy, nie widzowie? I widzimy się w następnym jak na razie odcinku, także dzięki i do zobaczyska. Cześć.